Dzisiejsze wydarzenie dla nas jest bardzo ważne, ponieważ są to finały projektu Wierzchowska Rekreacyjna Liga Unihokeja. Licznie zgromadzeni kibice mogli ujrzeć w akcji zawodników, którzy jeszcze do niedawna byli uczniami szkoły podstawowej, później reprezentowali licea, do dzisiaj reprezentują, są już na studiach, ale w swoim dorobku mają medale łącznie z złotymi z Mistrzostw Polski. Także naprawdę była to plejada wspaniałych zawodników, którzy kiedyś reprezentowali barwy naszego klubu oraz młodych, którzy są naszą nadzieją. Można było również zobaczyć zawodników, którzy mają lat od 6 do 9 i również dzisiaj zagrali swój kolejny mecz przed tak dużą publicznością.
A ile łącznie uczestników wzięło udział w dzisiejszym meczu, w dzisiejszych rozgrywkach?
Docelowo drużyny miały liczyć około 10 osób, ponieważ wzięło udział 8 drużyn, 4 w małej lidze, czyli w szkole podstawowej i 4, które reprezentowały już uczniów szkół ponadpodstawowych i studentów oraz dorosłych. No i nasi najmłodsi zawodnicy, także myślę, że dzisiaj przewinęła się tutaj setka zawodników biegających za piłeczką z dziurkami i trzymającym w ręce kij do unihokeja. To są zawodnicy, którzy pochodzą z terenu gminy Wierzchowo, ale muszę powiedzieć, że najdalej miał zawodnik, który przyjechał spod Kopenhagi, bo tam już niestety wyjechał, ale głównie są to uczniowie lub byli uczniowie naszej szkoły podstawowej w Wierzchowie i członkowie klubu Wierzchowska Szkółka Unihokeja.
No właśnie, bo czy wy tutaj się w tej szkole uczycie tego hokeja?
Wierzchowska Szkółka Unihokeja działa na terenie Szkoły Podstawowej w Wierzchowie. Ja jestem trenerem. Szkółkę założyliśmy w roku 2002, także ma już ponad 20 lat.
Ale Unihokej w Wierzchowie zagościł po raz pierwszy w roku 1995, także no jest już tutaj z nami dość długo. Wszyscy się uczą, wszyscy, może inaczej, młodzież się uczy, dzieci trenują, natomiast starsi też mają swoje treningi, ale już tylko raz w tygodniu. Nasza liga, jak sama nazwa mówi, była ligą rekreacyjną, a więc zasady ustalaliśmy my. Normalny mecz powinien wyglądać w ten sposób, że rozgrywa się 3 tercje. Czas jest uzależniony od kategorii wiekowej. Jeśli mówimy o tej najwyższej formie, czyli rozgrywkach w seniorach i w seniorkach, to mecz trwa 3 razy 20 minut. Boisko otoczone jest bandą do unihokeja, która ma wysokość 50 centymetrów. Prawidłowe wymiary boiska powinny być te największe, 40 metrów długości, 20 szerokości. W bramce może być bramkarz i 5 zawodników w polu, ale nie musi, ponieważ w grze rekreacyjnej możemy zastosować na przykład małe bramki. Nie będę już wchodził w szczegóły, mówię o tej formie, jak my to mówimy, gry na duże bramki. Jest dwóch sędziów, no dzisiaj ja tylko byłem sędzią, bo to jest rekreacyjna liga. Jest kilka takich dość istotnych przepisów, szczególnie dbających o bezpieczeństwo zawodników grających. Jest to związane z tym, co mają w ręce, bo mają kija, więc podnosimy go na wysokość kolan z przodu, z tyłu do wysokości pasa. Nie możemy kija wsadzać między nogi, nie możemy uderzać, nie możemy hakować, nie możemy podbijać, nie możemy zagrywać głową, nie możemy podskakiwać, nie możemy dwa razy zagrać nogą, no, natomiast raz możemy zagrać nogą. Także przepisy są fajne, elastyczne, ale też zwracają uwagę na to, żeby było na boisku bezpiecznie. I ciekawostką jest to, że piłeczka ażurowa, 23-gramowa, która ma dziureczki, jest taka przyjemna i jak można było zauważyć, nawet uczniowie mniej sprawni chętnie podążają za nią, jeśli ją widzą. Także no, myślę, że sama przyjemność i sympatyczne chwile, jeśli chodzi o grę w unihokeja dla tych, którzy chcą spróbować lub grają.
Ja wspomniał Pan tutaj o tej publiczności, bo muszę przyznać, że naprawdę była liczna i gdzieś tam owacje na stojąco i te brawa to było coś pięknego.
Publiczność wierzchowska jest przyzwyczajona do unihokeja, ponieważ na tej hali były rozgrywki różnych kategorii wiekowych. Graliśmy w Mistrzostwach Polski, ale również graliśmy w Ekstralidze mężczyzn. To było nieprawdopodobne, ponieważ chłopcy, którzy zaczynali od piątej klasy, doszli do sytuacji, że poprzez pierwszą ligę awansowali do Ekstraligi. Wtedy zespół mieliśmy złączony z Orzyszem, który jest 500 kilometrów od Wierzchowa i z Trzebiatowem. No i powalczyliśmy, pograliśmy sobie jeden sezon. Ale jestem bardzo zbudowany tym, że tylu rodziców, wujków, dziadków przewinęło się i było dzisiaj z nami, bo to jest bardzo, bardzo budujące. Nasza szkółka miała takie hasło, motto przewodnie, z którym dążyliśmy do celu, żeby dzieci i młodzież miały lepsze miejsca niż ulica. Od kilku lat staramy się zmieniać to, że ważne jest własne podwórko i dlatego cieszę się, że jest ta więź i chemia między nami i kibicami i mogę na nich liczyć, a nie ukrywam, że na pewno magnesem, który przyciąga publiczność, są występy dzieciaków, bo tak się zawsze dzieje. No ale dorośli też byli jako sympatycy sportu, różnych, różnych sportów też przyszli i to jest też bardzo, bardzo fajne.
You got me you in the riding. You make me boost up. Got this song when the jump party. Tell you what you doing now. Maybe the thing make you run now. Don't want to your rifle. Don't want to do it falling. Girls in the war, I'm a jumping. Yeah, give me down. Gotta call me like a lion. This is funny, a desire. The bull got in the fire. Because of the dashing on the rising. 이제 맘이 get it on two shoes. Doesn't matter 더 필요해. 미친 듯 그래 on to beer. I got you right like I 모두는 가죽에 내가 말했던 secretary 위에 먹여줘도 되고. I'm taking on my way. Get the money on my fairy tale. Now you know my name. I'm
Lena jest uczennicą ósmej klasy naszej szkoły. Wiedzieliśmy wcześniej o jej pasji, zamiłowaniu i tym, że sobie śpiewa i dlatego, skoro wspomniałem o własnym podwórku, to była to właśnie możliwość, żeby ona zaprezentowała również, bo nie grała, nie była zawodniczką, ale była organizatorką, pomagała, współpracowała z nami i jeszcze myślę, że fajnie uatrakcyjniła swoim występem, za który również otrzymała dużo braw od publiczności. Myślę, że też jest ważne, żebyśmy w ten sposób promowali nasze talenty czy osoby, które mają troszeczkę inne hobby niż sport, ale to wszystko pokazujemy, że można połączyć w jedno.
이미 넌 나를 봤어. 갈 수가 없어. It's not even know me. 정말 멋진 baby. 터뜨려 싶어 now. 설렘이 멈추기 전에 I wanna make it pop pop pop. You want it pop pop pop. 터지길 원해 내 숨이 튀는 이 느낌. I wanna make it pop pop pop. You want it pop pop pop. 널 갖기 원해. Pop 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 pop. 너무 태연해 아무리 숨겨도 이미 숨이 숨 막혀다니잖아. 나 유혹해 보란 듯이 take it. Baby, baby, you're out of control. So you're under my control.
No, ogólnie drużyna nasza moim zdaniem wycisnęła wszystko. Tak jak mogliśmy zrobić, to zrobiliśmy, wykonaliśmy zadanie. Ostatnio z Pingwinami przegraliśmy 8-0. Dzisiaj było tylko 3, więc jest jakiś progres. Staraliśmy się, zrobiliśmy, co możemy. I co? No i cieszymy się z brązowego medalu. Ja je postrzegam jak złoto. Dla mnie jest super. Fajnie się jest poruszać, fajna, fajna inicjatywa trenera. I myślę, że to najważniejsze, żeby w Wierzchowie coś tam w końcu ruszyło, nie?
No właśnie słyszałam, że ten hokej u was to już jest po prostu taka tradycja od wielu, wielu lat.
Unihokej, tak.
Tak, i ile lat ty już trenujesz?
Ja trenuję, nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem w czwartej klasie podstawówki. <laughs> No ale no trenuję od czwartej klasy podstawówki, no to takie, nie wiem, kiedy my byliśmy? Ósmej, no 8 lat temu, no. Może być.
No to już super wynik.
8 lat, 8 lat, tak. Tak, super wynik i cieszymy się z tego, cieszymy się z dzisiejszego i z następnych tak samo. Fajna inicjatywa, tak jak mówię, 8 lat trenujemy. Z Kubą tutaj jesteśmy zawsze do dyspozycji.
Właśnie.
A jak oceniasz dzisiejszy mecz?
No, to już jest sprawa cięższa troszkę, ponieważ wygrywaliśmy 4-0 i jest to wynik dość wysoki, powiedzmy hokejowy. Mecz skończył się oczywiście 7-4 wynikiem dla przeciwnika, ale myślę, że trochę na nas usiedli, mieli przewagę psychiczną, ponieważ my już tak usiedliśmy po tej pierwszej połowie, wyszliśmy na takim chillu, mogę powiedzieć, i nie skupialiśmy się za bardzo na obronie.
Ale myślę, że ja dobrze się zaprezentowałem, strzeliłem parę bramek i w sumie nie mam sobie nic do zarzucenia za bardzo.
Czyli dzisiaj była taka zacięta rywalizacja.
Dzisiaj była zacięta rywalizacja i na następnej lidze będzie jeszcze bardziej, jak poprawimy kondycję, zaczniemy biegać i zaczniemy walczyć tak, jakbyśmy walczyli od pierwszych minut, to będzie złoto, to gwarantuję.
Tak, to za rok będzie złoto.
Za rok będzie złoto.
Dla zwycięzców przede wszystkim mieliśmy duże brawa od naszej publiczności, bo naprawdę każdy z nich zostawił, jak ja to mówię, kawałek serducha. Natomiast mamy taki zwyczaj, że dla drużyn, które zajmują miejsca, to brzydkie słowo ostatnie, ale nie medalowe, wręczamy słodki upominek, a staramy się nagrodzić medalami tych, którzy zajmują miejsca od pierwszego do trzeciego. Że każdy mógł czuć się nagrodzony, tym bardziej, że jeszcze w dniu dzisiejszym była fajna uroczystość wręczenia legitymacji młodzieżowym organizatorom sportu. Jest to projekt, który jest realizowany przez Wojewódzki Szkolny Związek Sportowy w Szczecinie oraz przez Ministerstwo Edukacji i Nauki.